O, ty.
To jeszcze drugą połowę ja wziąłem.
Jest. O, koń. Nie, co to jest? Płotka. Dobra. Siedzi, kurwa, znowu coś małego. Okoń? Okoń tym razem. Nie, znowu płotka. To same płotki, kurde. Hops. Stał, ale wpłynęło na kurwa płycizny. <laughs> Ta, pierdolnie. Się chyba w łeb się jebnę. Taka glizda. I nic. Czyli tam są tylko ryby.
Nie wiem,
Płynie za szybko. O, ty. No tym razem ładniejsze. Ja cię pitole, panie.
Chcesz mam kupić?
<laughs> No ci powiem, w te miejsce. O, jak ci pizgło. O! <laughs> Same olbrzymy, ty. Trochę większy. Płocisz. Same małe. Nie ma sensu. Trzeba zwijać menele i jechać do domu. Tyle. Do następnego.
Ale będę